Co by było, gdyby Tytani walczyli ze sobą? Zaraz sprawdzimy. Mamy Tytan Cameraman dwa zero kontra Tytan T V Man jeden kropka pięć. Zaraz sprawdzimy. Ty, ale to zmontowali, ty. <laughs> Ale dobry montaż, o kurde, ty. <laughs> Nieźle. Ty, ej. Ale ktoś miał dobry pomysł, ty. Co myślicie, jakby była taka walka? Który Tytan byłby najmocniejszy? Moim zdaniem Tytan T V Man i tak by wygrał. Chociaż to jest Cinemaman, to raczej Tytan dwa zero, Tytan Kamera wygra z Cinemamanem, bez, bez dwóch zdań, nie? Raczej na pewno by tak było. Ty, jak to jest mega pocięte. Ej, ktoś miał naprawdę kozacki pomysł, to jest niezłe. Ale ktoś to wyciął e- epicko, tylko szkoda, że jakościowo to jest tak średnio, bo łapkę muszę zostawić oczywiście. No, tylko czterysta osiemdziesiąt p. Ktoś miał naprawdę dobry pomysł, ktoś. Zaraz sprawdzimy, kto to oczywiście. No ale możemy pogdybać, jakby doszło do takiej walki, to według was kto by był tym najmocniejszym? No raczej Tytan, Tytan Kamera, nie? Tytan Kamera. Myślę, że z ulepszonym Tytanem T V Manem tutaj nie miałby takich mocnych szans. Natomiast z Cinemamanem okej, tutaj akurat by wygrał. Jasny gwint, ty, no, no właśnie, to widzę, że autor również myśli w ten sam sposób. Fajnie to ktoś zmontował, serio. Ty, mega to jest zrobione i to zrobił Vinny Stars. Czy on ma jeszcze jakieś fajne filmy? A tu jakieś ten, po, po hiszpańsku. Z tego co widzę, czy tam bra- e, portugalsku, ale mega fajnie to zrobione jest, naprawdę.